Siemaneczko, z strony PazoToruń, będzie przechadzka po ogólnie poligonie wojskowym, to więc zapraszam do oglądania. Ogólnie w tym miejscu ludzie normalnie sobie chodzą, nic nie jest niebezpiecznego. No może być coś niebezpiecznego, na przykład coś pod ziemią, chociaż nie wiem, bo ja nie jestem w sprawach wojskowych znany, ale tak czy inaczej ogólnie chciałem pokazać wam, jak to wygląda. To jest napisane po polsku, po angielsku, po niemiecku i po chyba rosyjsku. To jest rosyjski czy ukraiński? Się różnią trochę te języki, więc nie wiem. Ogólnie czy tu powinienem wchodzić? Chyba tak, chyba nie. Ale nie róbcie tego nigdy u siebie w domu, <laughs> jak to mówili w kreskówkach. Mówię jeszcze raz, tutaj normalnie sobie ludzie mogą chodzić, biegać. Mój, mój tata na tutaj biegał, więc ogólnie teren chyba raczej bezpieczny. To jest jeszcze jeden zakaz, momencik. O, chyba widać, to jest zakaz lotów powietrznych, coś takiego pisze, nie wiem, bo zakaz... Czekajcie. Widzę, to jest już napisane. Zakaz lotów bezzałogowymi statkami powietrznymi. Statkami? Tak, statkami. Czyli tutaj też jest, są jakieś zakazy, nakazy. Wiecie, o co chodzi. Jak to na terenie wojskowym, wiadomo. Pamiętacie pewnie film z zimy tego roku, który nagrałem też na ten kanał, czyli PazoToruń, tak. Pamiętacie pewnie ten film, na którymś, na którym po prostu chodziliśmy sobie. Teraz to był wtedy chyba luty albo marzec, jeśli się nie mylę. Teraz ogólnie wrzesień, więc zobaczymy, coś się zmieniło. Choć no na pewno się zmieniło, no bo wiadomo, nie wiem, na przykład wtedy była zima, wtedy był śnieg, tak bardziej klimatycznie było. Wtedy miałem jeszcze inny telefon. No widzicie, nawet sobie ludzie tu biegają. A tak czy inaczej, ogólnie teren fajny, taki spokojny, możesz sobie tu usiąść, posiedzieć sobie, wypić kawkę. <laughs> Zależy kto, kto lubi kawę. No i co? Teraz pora na sekcję nagrań z przechadzki. Oto nad krety chyba były. Nie wiem, czy to od kretów? Chyba krety tu były, ale numer.
Trochę się obawiam tu nagrywać, gdyż tutaj się rozbiło wojsko nam. I nie chcę mieć ogólnie problemów, ale chyba nie będziemy mieć raczej przypału. Bo ogólnie tu legalnie sobie ludzie wchodzą normalnie. Chodzą sobie tu. Tak jak mówiłem, no tutaj mój tata był na legalu. Niedawno, nawet w zimę chyba. No i szczerze mówiąc, wcześniej jak byliśmy, to nie było wojska rozbitego w zimę. A teraz jak przyszliśmy, to jest wrzesień, to pewnie wojsko się rozbiło, nie? Tak jak widzieliście na poprzednim ujęciu, nie? I tam chyba jeszcze ktoś z armii biegał. Ktoś uprawiał chyba sport, coś takiego, biegał z armii, wiecie o co chodzi. Możecie mnie za głupka uważać albo wyzwać mnie w komentarzach, że jestem głupi. Ale tutaj ogólnie, tak jakby tu powiedzieć, ogrodzenie kojarzy mi się z granicą białoruską. Białorusko-polską chyba, coś takiego. Jakby ktoś tutaj się przeteleportował w jakieś, no dosłownie jakby ktoś wybrał sobie randomowe miejsce, w sensie nie wybrał, tylko jakby ktoś się przeteleportował w randomowe miejsce i wylądował tutaj, w tym miejscu oczywiście, to szczerze mówiąc, na pierwszy rzut oka wygląda jak normalny las, nie? Ale tak naprawdę jest po, ogólnie poligon wojskowy, nie? I tak jak mówiłem, nie wiem, czy to jestem legalnie, czy nie. Możecie mnie też wyzwać w komentarzu, ja mam to po prostu w nosie. Ale jeśli ktoś na przykład krytykę napisze, no to opinię sędziom przyjmę. Okej, ale jeśli ktoś na przykład mnie zwyzywa, jestem głupi taki owaki, no to po prostu usuwam komentarz, banuję, ukrywam. I prosto w temacie. Tylko to mówię na wszelki wypadek, jakby ktoś na przykład chciał skomentować, że jestem za głupi, żeby wiedzieć... Nie, inaczej. Że jestem głupi, że chodzę po tym terenie. No. I tyle powiem. Chyba zakaz wjazdu i chyba przejścia, więc ogólnie będziemy się cofać. Wiedziałem o tym zakazie. Nie powinniśmy tu chyba chodzić nawet w tamte tereny, więc chyba się cofniemy.